Proszę Państwa, no to zaczęło się. Klaudia Kroczek do mnie dołączyła.
Dzień dobry.
Oczywiście będziemy mówić dużo dzisiaj na temat prognozy pogody i tego, co będzie się działo, przede wszystkim na naszych drogach. Nasi operatorzy już wyjechali do stolicy, do Warszawy, aby pokazać Państwu, co dzieje się. Ja tylko dodam, że o trzeciej czterdzieści na drogi Warszawy, stolicy wyjechało sto siedemdziesiąt pługo piaskarek po to, żeby sprawić, iż nasza droga do pracy będzie dzisiaj bardziej bezpieczna. Klaudio, to na początek...
Mhm. Nieco wyższa na północy niż na południu i tam raczej te opady śniegu pojawiają się jako opady deszczu, deszczu ze śniegiem, ale deszcz ze śniegiem jest najbardziej zdradliwy. To wszystko zamarza, prawda? Jest bardzo ślisko, więc sporo ostrzeżeń dzisiaj i dobrze powiedziane, lepiej zostawić ten samochód, przeczekać weekend nawet, dlatego że od poniedziałku ocieplenie, dwanaście stopni.
<laughs> Jak żyć? <laughs> Jak żyć?
Nie, na zmianę. Ubrania zimowe, jesienne, zimowe, jesienne. Na chwilę zapomnimy o białym puchu, bo zrobi się na tyle ciepło, że tylko i wyłącznie deszcz będzie się pojawiał. Więc zobaczmy już teraz, jak wygląda prognoza na dzisiaj, która zostanie z nami przez cały przyszły tydzień. A na razie do końca tego tygodnia spodziewajmy się zimy. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. O poranku trudne warunki na drogach w centralnej części Polski i na krańcach południowych. Uwaga, nad Katowicami intensywne opady śniegu, na drogach jest biało, jest ślisko, proszę uważać. Opady deszczu pojawiają się na Pomorzu Zachodnim. Na termometrach od minus pięciu do zera. Chłodny poranek, prawdziwie zimowy. Wiatr słaby i umiarkowany, ciśnienie dziewięćset osiemdziesiąt trzy hektopaskale. Dzisiaj po południu ciśnienie nieznacznie wzrośnie, temperatura również nieznacznie wzrośnie od minus jednego do trzech stopni. Tam, gdzie najcieplej popada deszcz, czyli w Kołobrzegu i we Wrocławiu, a w większej części Polski będą to opady o charakterze mieszanym, deszcz ze śniegiem. Sam śnieg popruszy na ziemi łódzkiej i na Podhalu. Wiatr dzisiaj słaby i umiarkowany, sporo rozpogodzeń, sporo przejaśnień, najwięcej na Warmii i w rejonie Zatoki Gdańskiej. Powoli w kolejnych dniach będzie wzrastać ciśnienie i to jest dobra informacja dla tych, którzy no, źle reagują na gwałtowne zmiany pogody. W sobotę od jednego do czterech stopni rozpogodzenia na zachodzie, w pozostałej części Polski jeszcze deszcz ze śniegiem i w niedzielę podobna sytuacja, na zachodzie najcieplej, więc tutaj przy siedmiu stopniach tylko i wyłącznie deszcz, a w centrum i na południowym wschodzie jeszcze deszcz ze śniegiem. No ale co w kolejnych dniach? Ocieplenie i tutaj zrobi się jesiennie. Rozpogodzenia i jeżeli opady, to tylko i wyłącznie deszczu. W poniedziałek do dwunastu stopni, we wtorek do dziesięciu i w środę do dziesięciu. Ciśnienie powyżej tysiąca hektopaskali, wiatr słaby i umiarkowany. Teraz zima, później jesień i przydałoby się, żeby w grudniu już pojawiła się zima. A czy tak będzie? Zobaczymy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, Klaudio.